Witam kochani, jak zwykle bardzo serdecznie. Dzisiaj mam do Was coś ciekawego do powiedzenia. E, oczywiście plotki roznoszą się bardzo szybko, ale nie tak szybko, więc chciałam się skonfrontować z tymi plotkami, ponieważ moja świadomość już jest na tyle rozbudowana, że nie boję się takich rzeczy, nie boję się konfrontacji z plotkami i nie boję się mówić o tym, co myślę. Więc najwyższa pora tutaj stanąć twarzą w twarz i też jestem e, winna to niektórym osobom. Coś krzywo, poprawię sobie. E, tak. I jestem winna niektórym osobom e, pewne wyjaśnienia i niektóre powie- osoby powinny po prostu o tym wiedzieć. E, dzisiaj oświadczam, że od kwietnia dwa tysiące dwudziestego roku nie jestem już świadkiem Jehowy. Czyli nie będę Was nawiedzać w domach. <laughs> Ani wciągać w żadną organizację. Dlaczego odeszłam od Świadków Jehowy? Ponieważ powodów mam bardzo dużo. Ja tutaj nie będę się skupiać na tych wszystkich rzeczach i tych wszystkich powodach. Po prostu ja muszę rozwijać się dalej duchowo i emocjonalnie i ta religia po prostu w jakiś sposób zaczęła mnie ograniczać duchowo
I emocjonalnie.
Więc proszę Was, żebyście mnie nie utożsamiali więcej z tą religią, ponieważ e, nigdy już tam nie wrócę, nie chcę tam wrócić i e, nie należę już do żadnej religii, ponieważ wszystkie religie są takie same, działają na takiej samej zasadzie, e, tak samo manipulują ludźmi, tak samo zniewalają ludzi i e, ograniczają właśnie tą wolność chrześcijańską, o której mówił Jezus, to zaraz powiem. I e, hamują właśnie ten rozwój duchowy, a ja chcę się dalej rozwijać duchowo. I e, co jeszcze Wam chcę powiedzieć? Właśnie w niektórych postach na pewno zauważyliście, że podaję wersety biblijne, czasem coś powiem o Bogu, czasem coś powiem o Jezusie, o chrześcijanach, o religii w ogóle. To wiedzcie, że nie reprezentuję żadnej religii i nie należę do żadnej religii i na pewno do żadnej religii nie zamierzam się już przyłączyć. I do kościoła też nie zamierzam wrócić. Tak samo jak opuściłam kościół, bo tam zauważyłam pewne rzeczy, które nie są zgodne na przykład z Biblią. Tak samo u Świadków Jehowy zauważyłam pewne rzeczy, które mi się nie podobają które są niezgodne z Biblią na przykład. I e, dlatego postanowiłam opuścić tą organizację. E, I jeszcze chcę to zaznaczyć, bo wielu świadków uważa, że ludzie poza organizacją, jak już wyjdą, to są niewierzący, przeciwstawiają się Bogu, nienawidzą Jezusa i Biblii i w ogóle i świadków Jehowy. I tu chcę wyprostować, moi drodzy, nie to, że ja jestem dalej wierzącą osobą. Nie to, że nienawidzę świadków, absolutnie. Szanuję świadków, są tam bardzo dużo, jest tam bardzo dużo wartościowych ludzi, bardzo dobrzy też są ludzie, ale po prostu jeżeli chodzi o interpretację i ciało kierownicze, są rzeczy, które po prostu nie pasują z Biblią. I chcę, jak już wspomniałam, dalej się rozwijać, szukać Boga i wielbić Go właśnie w taki sposób, jaki On sobie życzy, a nie jeżeli ktoś, jak ktoś mi narzuca to. A przeważnie religie narzucają swój sposób myślenia, swój sposób wielbienia, narzucają wiele właśnie tradycji i to nie jest tak, że ludzie, którzy opuszczają religię Świadków Jehowy, są niewierzący, czy są ateistami. Oczywiście też tak się zdarza, bo wiele takich sytuacji jest. Osobiście znam takich oso- takie osoby, mam dużo znajomych ateistów. Oczywiście sobie też bardzo cenię te znajomości, nie potępiam ich, szanuję ich właśnie sposób myślenia, ponieważ w tym całym bałaganie religijnym nie dziwię się, że ludzie tracą właśnie wiarę i w Boga i w tym całym chaosie jest ciężko zrozumieć świat duchów, świat duchowy, ale wiadomo, każdy ma swoją drogę i każdy musi kroczyć swoją drogą i szukać Boga jak ukrytych skarbów, można powiedzieć, żeby zrozumieć ten świat duchowy, w jakim właśnie to wszystko się odgrywa. I tutaj na koniec właśnie chciałabym Wam przeczytać jeden werset, który naprawdę był mi bardzo bliski, kiedy odchodziłam od Świadków Jehowy, bo to jest tak, jakbym na nowo odzyskała swoją wolność i swoje właśnie życie, swój wybór. I to jest Galatów pięć jeden. Oczywiście, jeżeli chodzi o wolność, to takich, tym, takich wersetów jest więcej. Cały Galatów mówi o wolności, żeby się nie dać w jarzmo właśnie niewoli tradycji na przykład. Ale też jest wiele innych, żeby nie dać sobie narzucić różnych praw. Ale przeczytajmy najpierw ten werset, który jest mi bliski. Galatów pięć jeden. Trwajcie więc w tej wolności, którą nas Chrystus wyzwolił, i nie poddawajcie się na nowo pod jarzmo niewoli. I właśnie jarzmem niewoli może być wiele rzeczy. Jest to grzech, który w nas jest. I oczywiście można być pod jarzmem grzechu, można być pod jarzmem właśnie nałogu, można być pod jarzmem tradycji ludzkich, ideologii.
Można być właśnie w jakiejś organizacji religijnej lub politycznej, która zacznie cię zniewalać i wtedy już nie masz właśnie tej wolności Chrystusowej. Wierzysz w Boga, ale nie jesteś wolny, tak jak Chrystus nam obiecał. No i kolejny werset właśnie to jest pięć trzynaście. Wy bowiem, bracia, zostaliście powołani do wolności, tylko niech ta wolność nie będzie dla was zaproszeniem do spełnienia zachcianek ciała. Służcie raczej jedni drugim z miłością, gdyż całe prawo streszcza się w tym jednym zdaniu. Masz kochać bliźniego tak jak samego siebie. I właśnie, to nie jest ta wolność, wcale nie jest zaproszeniem do zła, tak jak niektórzy to uważają, do grzeszenia bez końca, do niemoralności, pijaństwa i mordowania ludzi. Nie, absolutnie, to nie o to chodzi. To nie jest zaproszenie do zła, ale właśnie do cieszenia się wolnością Bożą i życiem. Cieszenie. Bóg chce, żebyśmy się cieszyli tym życiem, żebyśmy mieli radość z tego, a nie żebyśmy byli zniewoleni, zniewoleni jakimiś tradycjami. Właśnie faryzeusze tak mówi, robili. Zniewalali ludzi różnymi zasadami i prawami. To nie ma na takiej zasadzie polegać. Właśnie Chrystus po to przyszedł, żeby pokazać nam, jak ta wolność ma wyglądać, jak to wszystko ma wyglądać. A przede wszystkim, co jest najważniejsze, miłość. Mamy się miłować pod każdym względem. Bóg sobie ceni miłość, żebyśmy się kochali jedni i drugich. Kochali i miłowali. No i chyba to jest tyle, co chciałam, chciałam Wam dzisiaj przekazać, podzielić się z Wami. E, oczywiście życzę Wam wszystkiego dobrego, nie będę tutaj więcej się rozwodzić na ten temat. Jeżeli będziecie chcieli coś więcej wiedzieć, oczywiście zapraszam prywatnie. Może nakręcimy jakiś następny wywiadzik, następny film. A na razie Was bardzo pozdrawiam serdecznie. Ja już do pracy się zbieram, bo przed pracą chciałam nakręcić szybki film. I życzę Wam miłego weekendu, buziaczki. Pa, pa.